Włóż szyszkę do kwiatów, które masz w domu. Nie zmarnujesz już żadnej rośliny doniczkowej. Tak działa właśnie trik z szyszką. Pielęgnacja kwiatów często nie wymaga drogich i skomplikowanych zabiegów lub chemii. Podlewanie to kluczowy element uprawy każdej rośliny ogrodowej i domowej, jednak często ciężko jest dobrać odpowiednie dla nich dawkowanie wody. Sztuczka z szyszką sosnową pomoże w pielęgnacji roślin. Metoda z wykorzystaniem szyszki sosny jest bezpłatna, ekologiczna oraz ogólnodostępna. Wystarczy umieścić szyszkę w ziemi doniczkowej i obserwować jej łuski. Jest to ważne ze względu na naturalne ruchy szyszki, ponieważ kiedy ziemia jest wilgotna, to jej łuski zamykają się, a kiedy sucha, to pozostają otwarte. Mechanizm ten świetnie wskaże właścicielowi kwiatów, kiedy jest właściwa pora podlewania rośliny. W tej metodzie ważna jest tylko szyszka. Nieważny jest jej gatunek ze względu na to, że wszystkie szyszki posiadają ten sam naturalny mechanizm obronny. Ten trik ułatwi Ci podlewanie każdej rośliny. Koniecznie wypróbuj.